Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna Gosia. Informacji udziela Marii Swaru. Pieniądze i Federacja. Komunikacja pozaziemska. Chociaż poświęciłam kilka filmów tematowi tego, jak Federacja Galaktyczna widzi Ziemię, prawdopodobnie będę nadal przedstawiać jeszcze więcej materiałów, ponieważ temat jest gigantyczny. W kilku słowach powiem, że Federacja postrzega Ziemię jako szkołę i plac zabaw nie tylko dla ludzi i dusz, które się tam inkarnowały, ale także dla niezliczonych ras gwiezdnych, które odwiedzają Ziemię lub mają tam coś konkretnego do zrobienia. Badając uważnie sytuację, doszliśmy do wniosku, że nawet niesławna pierwsza dyrektywa nie ma zastosowania do Ziemi w całości lub tylko wtedy i jeśli jest to dogodne dla interesów samej Federacji, traktując ją jako pretekst do ograniczenia działań i wolność zarówno ludzi, jak i nieludzi, kiedy tylko uznają to za konieczne. Ale sama Federacja nie będzie przestrzegać rygorystycznych zasad pierwszej dyrektywy, gdy będzie to dla niej wygodne. Federacja postrzega Ziemię jako ograniczoną sferę, odizolowaną technologicznie i psychologicznie od reszty ras gwiezdnych, które masowo toczą swoje codzienne życie tuż poza planetą lub w jej wnętrzu. Podczas gdy jej wewnętrzne mechanizmy kontrolne w dalszym ciągu zapewniają samowystarczalność i samodzielność. Sfera współpracująca, w której jej oficjalna rzeczywistość i kosmologia nie dorównują tej większej na zewnątrz. Tam, gdzie populacji wmawia się, że jest sama we wszechświecie, że życie występuje wyłącznie na Ziemi, gdzie wszystko, co ma związek z istotami pozaziemskimi, jest wyśmiewane i oczerniane, pozostawiając jedynie niewielką możliwość istnienia, gdy rządzący tak zadecydują, zwłaszcza gdy jest to dla nich przydatne. I gdzie wszystkie dane o istotach pozaziemskich są podawane do publicznej wiadomości w minimalnych wiadomościach, w pieczołowicie powolny sposób. Wszystko to tuż poza Ziemią i na jej bezpośredniej orbicie zawsze znajduje się co najmniej 900 statków kosmicznych o długości kilometra lub większej. Spośród niezliczonych ras gwiezdnych, zaparkowanych i zajętych wszelkiego rodzaju sprawami związanymi z Ziemią i jej populacją.
Powód, dla którego Ziemia jest trzymana w warunkach niemal kwarantanny, jest niezwykle skomplikowany i jest przedmiotem badań niezliczonych ekspertów na planecie i poza nią. A my będziemy nadal zgłębiać ten skomplikowany temat przez długi czas. Ale w kilku słowach, jak powiedziałam powyżej, Ziemia jest miejscem, do którego ludzie, dusze, udają się, aby doświadczyć wzbogacającego doświadczenia, pełnego silnych emocji i mnóstwa wszelkiego rodzaju nauki, zwłaszcza dzięki ogólnie rzecz biorąc silnemu kontrastowi życia, jaki panuje na Ziemia. Daje to duszom doświadczenie ze względu na jej potężne skrajności wszelkiego rodzaju w życiu. Federacja Galaktyczna twierdzi, że nie sprawuje ostatecznej kontroli nad Ziemią i wszystkim, co się na niej dzieje, pozostawiając tę kontrolę wcielonym tam duszom. Federację jako organizację monitorującą i zawierającą wszelkie elementy kontroli zapewni bezpieczeństwo populacji i duszom tam inkarnowanym, a to zagwarantuje, że ich pożądane doświadczenie będzie szanowane. Dla Federacji Galaktycznej ostatecznymi kontrolerami Ziemi są ludzie, znajdujące się na niej dusze, czyli te, które manifestują tę sferę zarówno w sposób osobisty, jak i zbiorowy, a także wszystkie jej zasady, koncepcje i cechy charakterystyczne, w tym dobre i złe. Dla większości ludzi żyjących na Ziemi jest to bardzo trudne do zaakceptowania i zrozumienia, ponieważ jedyne, co widzą, to brak wszystko, czego chcą, a czego nie mają, a także ogromne nadużycia i cierpienie osób trzecich. Narzucają ludziom teorię, co sprawia, że prawie nie sposób zaakceptować i zrozumieć, że to ludzie sami manifestują całą rzeczywistość, w której żyją, a także tworzą cały swój świat i życie ze wszystkim, co się w nim dzieje. Chodzi mi o to, że Federacja Galaktyczna nie jest złą organizacją i cokolwiek robią, ma dobry powód, ludzie na Ziemi w większości nie są gotowi zrozumieć. Ale wiem, że to, co wcześniej powiedziałam, brzmi dla was jako wymówka i prawie jak galaktyczny wariant Bóg działa w tajemniczy sposób. Muszę także powiedzieć, że Federacja składa się z ludzi, większej liczby ludzi takich jak ty i ja, a nie z doskonałych istot światła, aniołów i w niebo wstąpionych mistrzów, jak chce, żeby wierzyła większość istot. I jak w każdej innej i dużej organizacji złożonej z ludzi, cały czas dzieją się tam niedoskonałe rzeczy, plany i podejrzane sprawy. Tak właśnie jest na przykład z pieniędzmi.
Pieniądz był używany przez wieki jako podstawowy mechanizm kontrolny na Ziemi i jest tak ostateczny jako cecha charakterystyczna życia na Ziemi, że niemal definiuje całe doświadczenie wcielenia, przynajmniej dla większości. Na Ziemi mówi się, że gospodarka niemal żyje własnym życiem, a ruchy finansowe i giełdy dyktują wartość waluty i sposób jej wymiany. I tylko nieliczni zauważyli, że wszystko jest kontrolowane przez rządzących na Ziemi, ponieważ gospodarka i jej wahania są całkowicie kontrolowane przez tych ludzi. Oczywiście zawsze na ich korzyść. Mówi się, że ludźmi kontrolującymi wszystko, co ma związek z pieniędzmi na Ziemi, są stare rodziny o wpływowych nazwiskach, organizacje takie jak Rezerwa Federalna, Światowy Fundusz Walutowy i tak dalej. I oczywiście kontrolują wszystkie pieniądze na Ziemi. Ale problem staje się znacznie poważniejszy, ponieważ przede wszystkim tymi organizacjami, rządami i ludźmi o wpływowych nazwiskach ostatecznym kontrolerem wszystkich pieniędzy na Ziemi jest Federacja Galaktyczna. Wyznacza i dyktuje swoją wartość oraz kwotę, którą każdy region na Ziemi może posiadać lub z którą może pracować, a także wyznacza wszystkie fundusze każdego dużego ruchu. Federacja Galaktyczna musi kontrolować wszystkie pieniądze z prostego faktu, że pieniądze są głównym mechanizmem kontrolnym na Ziemi, więc ktokolwiek monitoruje i decyduje o losie i przeznaczeniu planety, musi przede wszystkim kontrolować pieniądze, nawet jeśli jego głównym celem jest zapewnienie miejsca, w którym dusze mogą doświadczyć upragnionych doświadczeń. Następna rzecz, którą powiem, jest bardzo ważna. Ziemia to nie tylko miejsce, w którym wcielone w niej dusze przeżywają doświadczenie lub które mają je mieć, i gdzie każda osoba odgrywa swoją rolę. Ziemia jest także miejscem, gdzie pozaziemscy ludzie wszystkich ras, wyglądający jak ludzie i nie ludzie, również przybywają na Ziemię lub w jej pobliże, aby doświadczyć innego rodzaju doświadczenia w innej roli odwiedzającej istoty pozaziemskiej. Zatem Ziemia jest placem zabaw dla ludzi i dusz, które się tam wcielili, oraz dla innych ludzi i dusz, które odwiedzają z odległych planet. A każda osoba ma przypisaną i pożądaną rolę do odegrania. Niektóre dusze udają ludzi na Ziemi, inne udają istoty pozaziemskie na Ziemi, a jeszcze inne udają istoty pozaziemskie, które mają coś wspólnego z Ziemią.
Wszystkie one stanowią poziomy tej samej gry, jaką jest Ziemia i jej kultura, ponieważ choć wielu się to nie podoba, kultura Ziemi ma cholernie dużo obecności i wpływów pozaziemskich. Chociaż istoty pozaziemskie w większości nie potrzebują pieniędzy, gdy żyją w swoich społeczeństwach i kulturach, ale potrzebują pieniędzy, gdy działają i robią różne rzeczy na Ziemi, oczywiście w zależności od tego, co robią. Do niedawna istoty pozaziemskie wyglądające jak ludzie działały na Ziemi, korzystając z pieniędzy, które mogły zdobyć w sposób darmowy, włamując się do banków i systemów monetarnych na Ziemi, korzystając ze swoich znacznie bardziej zaawansowanych komputerów. Kiedyś mieli zaawansowane gadżety, które wyglądały jak zwykłe karty kredytowe, ale zapewniały im dostęp do niemal nieograniczonej ilości pieniędzy z dowolnego bankomatu. Jednak ostatnio, wraz z rozwojem bezpieczeństwa bankowości ludzkiej, nie jest to już możliwe. Federacja Galaktyczna lub Zjednoczona Federacja Planet, to samo, korzysta z dotacji pieniężnych, przydzielanych każdej rasie gwiezdnej, która stwierdziła, że potrzebuje ich do prowadzenia swoich operacji na Ziemi i wewnątrz swojego społeczeństwa. Przeważnie wyglądające na ludzi rasy gwiezdne proszą Federację o pieniądze, stwierdzając, na co je wykorzystają, a podczas rady zadecydują, czy to, czego chcą, jest zgodne z ich zasadami i przepisami, i przyznają dotację każdej rasie. Dzięki temu Federacja Galaktyczna ma pełną kontrolę nad wszystkimi ruchami i operacjami wszystkich wyglądających na ludzi ras gwiezdnych, które odwiedzają Ziemię i które przechadzają się wśród ludzi, podając się za większą ich liczbę, mogąc odciąć im fundusze, kiedy tylko chcą. Jest to niemały szok dla wielu ludzi na Ziemi i poza nią, ale obserwując to wszystko z bliska, jest to nie tylko logiczne, ale potrzebne Federacji w celu utrzymania pełnej kontroli nad wszystkim, co dzieje się na Ziemi i nad zaangażowaniem ras gwiezdnych, które mieszają się z ludźmi w swojej kulturze. Nie wszystkie rasy gwiezdne, które proszą o dotacje, ją otrzymują i właśnie tam można wyraźnie zobaczyć, jak Federacja Galaktyczna steruje rodzajem gwiezdnych ludzi, którzy mają kontakt z ludźmi i w ten sposób wpływają na ich społeczeństwo. W przypadku Tajgetańczyków dotacja jest niewielka, ale przynajmniej ją dostają i uważa się, że są to pieniądze na działalność.
Ale w przypadku Swarunian, takich jak ja, nie dostajemy w ogóle żadnych dotacji, bo mimo że prawnie jesteśmy kolejną rasą dla Federacji, to i tak uważają nas za swego rodzaju odgałęzienie cywilizacji tajgetańskiej, z tym znacznie ograniczając nasze działania i zdolność poruszania się. Inną bardzo ważną kwestią do zrozumienia jest to, że chociaż fundusze Federacji dotyczą wielu ras Federacji wyglądających na ludzi, sama Federacja pozwala nie innym rasom, wyglądającym na człowieka i nie, na prowadzenie wszelkiego rodzaju podejrzanych operacji na Ziemi w niemal swobodny sposób. Ale musimy także zauważyć, że grupa istot pozaziemskich działająca na Ziemi i na jej populację nie stara się przestrzegać żadnych ludzkich zasad społecznych, takich jak te, które wymagałyby użycia pieniędzy, ponieważ schodzą jedynie na Ziemię i robią, co im się podoba i co potrzebują, za pomocą własnych zasobów, co nie wiąże się z legalnym zakupem czegokolwiek. Wśród tych ras możemy znaleźć wszystkie osoby biorące udział w porwaniach, takie jak małe szare zeta i te wysokie, osoby zaangażowane w okaleczanie bydła i całą ogromną różnorodność podejrzanych incydentów z udziałem istot pozaziemskich w taki czy inny sposób. Wszystko to służy również podtrzymaniu idei odwiedzania Ziemi przez wrogą serię istot pozaziemskich lub kosmitów, za którymi nie stoi żadna organizacja monitorująca ani regulująca, taka jak Zjednoczona Federacja Planet. Wszystko to pomaga również w stworzeniu oficjalnej wersji wszystkiego, co ma związek z odwiedzaniem istot pozaziemskich, wersji, którą cały czas forsują wyznaczone przez rząd i oficjalne grupy i organizacje, i która wiąże się z ideą bardzo życzliwej galaktycznej Federacji Miłości i Światła, która zawsze ma zamiar wyzwolić Ziemię od jej złych prześladowców. Zawsze mają zamiar wyzwolić Ziemię, ale nigdy tego nie robią, ponieważ jest to fałszywa narracja mająca na celu kontrolowanie grupy ludzi, którzy wiedzą o istnieniu wszelkiego rodzaju istot pozaziemskich i ich dużym zaangażowaniu w Ziemię na wszystkich poziomach. Ziemia ma być taka, jaka jest, i chociaż to wszystko śmierdzi i może sprawić, że ludzie poczują się jeszcze bardziej bezradni, prawda jest taka, że to cała populacja Ziemi, indywidualnie i zbiorowo, naprawdę kieruje losem i przebieg cywilizacji na Ziemi. Każda dusza tam posiada ogromną moc manifestacji i ostatecznie celem jej istnienia na Ziemi jest nauczenie się kontrolowania tej mocy manifestacji. Uczenie się na podstawie silnych kontrastów i doświadczeń, które ona zapewnia, a wszystko to stanowi ich ostateczny test jako potężnego holograficznego fragmenty źródła.
Zawsze byłeś i zawsze będziesz panem swojej rzeczywistości i swojego przeznaczenia. Uważajcie na siebie i bądźcie silni, moi przyjaciele. Koniec przekazu. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.